Cie choroba. Wiecie, jednego razu przychodzę do chałupy, a moja stara od razu na mnie z gębą wylatuje. E, pado, cięgiem się nie włóczysz i włóczysz, a tu pismo przyszło z urzędu. Pytam się skąd, z sądu? E, pado, gorzej, z totalizatora sportowego. Cie biorę tę powiastkę do ręki, czytam i mówię wam, mało mnie grom nie spolił. Czy nie było to żadne upomnienie o zentypowaniu, skądże? Było to po prostu powiadomienie o wygranej nagrodzie rzeczowej. Holenderską krowę wygrali. Jeno, że po odbiór trzeba się stawić do Warszawy. Mówię wtedy, słuchaj no Zośka, ostaniesz tutaj doma, przy obrządku i gospodarce, to ci stara Maciaszczykowo pomoże. A jakby tak to przyjechał z powiatu, znaczy się wedle tego podatku gruntowego, to już Wojtek Flisów będzie wiedział, czym ich poczęstować. Czy zebraliśmy się i pojechaliśmy do tej Warszawy. Przyjeżdżam, a ten dyrektor departamentu totalizatora sportowego od razu na mnie z gębą wylatuje. E, pado Kierdziołek, mieliśmy być u nas tutaj wczoraj, boćwa nie dość, że z tą waszą eksperymentalną nagrodą to mieli kłopoty w biurze, to jeszcze, no bo to nie dość pada, że bydle wszystkie te pelargoniki z jego okien powyjadało i te uwagę na dywan zwróciło, to jeszcze z mordą na klientów wyjeżdża. A jeden redaktor to, to się nawet obraził, bo pada, owszem, no rozumiem, awans społeczny, no ale przecie nie do tego stopnia. A potem, wiecie, nastała ta część więcej oficjalna, znaczy się dyrektor przedstawił nas. Mówię wtedy, Kierdziołek jestem. Ona też coś się tam mamrotała i nie musi po holendersku, bo ja nie bardzo rozumiał.
A potem, wiecie, patrzę na tę krowę i coś mnie tutaj dźgło. Mówię, słuchajcie, no dyrektorze, na oko to krowa, a jednak nie krowa. No bo tak, mordę mo, rogi tyż mo, łogon tyż niczego sobie, ale narzędzio do dojenia nie widzę. I kiedy tu w metryczce wyraźnie nie było napisane, że to krowa, to byłbym pomyślał, że to byk. Wiecie, z początku dyrektor to się trochę zmieszał, ale potem przybrał podstawy więc taką urzędową i pada, na oko kierdziołek to krowa, a że tam są drobne usterki, to głupstwo. Jak się syrynkę wygrywa, też się mówi, że się samochód wygrało. No nie? No niby ma rację, myślę se. <clears throat> Wiecie, wziąłem tego byka krasule i walę z nim po schodach na dół. Wiecie, jeszcze po schodach nie było kłopotu. Gorzej jak żeśmy na Marszałkowską wyszli. Zwierzę takie niezwyczajne tego ruchu drogowego chodzi od krawężnika do krawężnika, ogląda się, kobiety kokietuje. Wiecie, zgniewało mnie to, padło, nie oglądaj się, bo jak cię zdzielę w pysk, cię musi poskutkowało, bo jak się puściła pędem, to żeś właśnie nie zdążył za ogon złapać. Ludziska się patrzą, a jo wiszę z tyłu i te informacji udzielam. Wiele poli na setkę, jak się dociera. Ale najwięcej to żeś się zdziwił, jak żeśmy na czerwonych światłach na skrzyżowaniu przelecieli, a milicjant jeszcze no zaszalutował. A ludziska padają się choroba, nareszcie udany model samochodu. A jak się zaś padają, jaki zaś tam udany model samochodu, jeszcze będą trudności o części zamienne u rzeźnika, no nie.